Witajcie, jestem konsolowy Grzesiek, a to jest film z cyklu Nowa konsola w kolekcji. Witam Was w ten koszmarny, upalny dzień. Pamiętajcie, żeby jak jest upał, żeby dużo pić. I niekoniecznie może takie napoje, ale coś takiego bardziej czystego, że tak powiem. Nie mam na myśli wódki, tylko wodę mineralną. Trzeba dużo, dużo pić. No bo człowiek, wiadomo, składa się z wody i musi tej wody mieć dużo, a w taki upał, no to po prostu jest to konieczne. Tu jest, obiecałem już kiedyś, że pokażę tego, taki klonik Mega Drive'a kupiłem sobie, nówkę. Zamówiłem go w marcu, przyszedł w kwietniu, ale jakoś nie miałem ani czasu, ani okazji, ani w ogóle tak jakoś się złożyło, że było, ja tylko rozpakowałem go, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście jest konsola w tym pudle, które teraz pokazuję. Natomiast właśnie czekałem na okazję, żeby zrobić filmik. I prawda jest taka, że też miałem focha trochę, że mam niemiecką wersję tejże produkcji wspaniałej i czekałem właśnie, żeby mieć po angielsku grę i wtedy już sobie wszystko podłączyć i pograć. Co tam jeszcze miałem powiedzieć? Bo po prostu do tej pory sobie grałem na takim też klonie, ale takim, ojej, słabo będzie widać, na neonie po prostu, którego też za chwilę może pokażę pudełko. Ale na nim nie chodziły wszystkie gry, były jakieś błędy też czasem, więc postanowiłem kupić lepszego klona. Kupiłem go przez eBay od Bułgara i uwaga, uwaga, jest. Piękne pudełko, oczywiście takie no, japońska wersja miała takie pudło. Tu jest właśnie wersja z suwaczkiem i niebieskim guziczkiem. W oryginalnym palowym jest to dwa takie same przyciski bodajże koloru czerwonego. No jest to klon taki porządnie wykonany. Chwalili go w różnych recenzjach. No i był przede wszystkim jest nówka. Zależało mi na nówce. Piękne pudło. Zaraz sobie zobaczymy tył. Nie ma co prawda jakichś screenshotów z gier. Są akcesoria przeróżne tu pokazane. Muszę jakieś myszkę sprawdzić. Także no tutaj akurat jest nieciekawie. Bok no to standard. I tutaj też jest ten. No dobra, no i pora teraz otworzyć nasz zestaw. Czekajcie, z której strony? Aha, tutaj, dobra.
Sekundkę. Jezu, ale dzisiaj jest gorąco, masakra. I uwaga. Ale to jest mocno wsadzone. Ok. Jest. Pięknie przykryte. Może ja położę tutaj. Jest przykryte takim czymś. No i proszę. Mamy tutaj tak. Może zaczniemy od kabelków. To jest kabelek, w tej chwili wam nie powiem, jak on się nazywa. Potem mamy klasyczny cinch. Ale kabelek to ja już mam taki z Allegro fajny. Poczekajcie, wsadzę to. Proszę bardzo, konsolę na końcu. Potem mamy tak. Jest zasilacz Mega Drive 2. Tu chyba będzie potrzebna przejściówka taka, bo to jest za krótkie. Ale to można dokupić na Allegro za parę złotych. Tak. Potem mamy takie coś, ten unit RF. Do anteny to jest bodajże, tak? No ale to nie będziemy tego używać. I dwa nowiutkie padziory. Dwa padziory są sześcioprzyciskowe. Także będzie można od razu sobie w Zombies pograć. Może Szymek ze mną pogra. Zaraz odpakujemy. A nie, za chwilę. Padziora za chwilę odpakujemy. I oczywiście jest konsolka. I tutaj jeszcze jest instrukcja, manual, taki standard, co gdzie jest i tak dalej. To sobie ja zawsze czytam instrukcję, nawet jeżeli wiem dokładnie, jak się podłącza. I jeszcze jest Thank you for choosing us od pana Bożydara Dawidkowa. Może jakiś ważny gościu w bułgarskiej Sedze. <laughs> Ten bułgarski klon był tańszy od klona z Tajlandii, który podrożał i kosztował tam coś 390 czy nawet więcej, a ja za tego dałem 200, 250 chyba. Przesyłka darmowa.
No dobra, teraz sobie sprawdzimy. A, jest zaklejony. Dobra. Zaklejony. Ok. Aha. Dobra. No i naszym oczom ukazał się Mega Drive 2. Czekajcie, żeby ładnie było widać. Sega. O, jest powerek, resecik. Tu mamy oczywiście gniazda padów. Tu piszę tak, Mega Drive 2, model, bla bla bla, adaptor, coś tam. Japan, jakieś patenty. Ci sprzedawcy na eBayu twierdzą, że to są oryginalne Mega Drive'y, ale że takie licencyjne, że Sega tam pozwoliła produkować. No, nie wiem, czy to prawda. O, jest. Widać bebechy naszej maszyny. Jest ten port taki rozszerzeń. No ale mnie chodzi o to, żeby po prostu chodziły mi różne gierki. A na tym Neonie, jak już mówiłem, tam były błędy graficzne czasem. Czekajcie, muszę to... Zleje się ze mnie. Nienawidzę upałów. O, dobra. Także mamy tutaj, o, jest jakiś quality coś. Będziemy wkładać gierki. Słuchajcie, włóżmy gierkę. Gdzie jest? A, tu jesteś. Ta. A wiecie co? Poczekajcie chwilę. Dobra. Ok, już jestem. Czekajcie, muszę to wsadzić. O. I tak wygląda konsola z wsadzonym kartem. Oczywiście za chwilkę podłączę cały zestawik do telewizorka. No i sobie coś pociupiemy. A jeszcze tył muszę pokazać. A tu chyba standardowo jest AV out i adaptor, czyli nasz zasilacz. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć. No ładnie jest to wykonane. Wygląda jak oryginał. No i będzie grany właśnie te dwie gierki na pierwszy ogień. Aha, padziora sobie zobaczymy. Padziora.
Wiecie co? Żeby nie porysować właśnie tego dziada, to damy go tu. A ja rozpakuję. Aha, bo to jest poklejone tym. Jakąś taśmą zaklejone jest. Spróbujemy to szybko rozerwać. Chodź do tatuśka. Kamzu papa. Dobra jest. O, klasyczne takie wiązanie. Nie, nie. O, jest. Dobra. No, kabel jest całkiem, no nie jest może bardzo długi, ale jest wystarczająco. Nie cierpię mojej ładowarki do Samsunga, która ma parę centymetrów dosłownie. No, padziorek. Przyciski latają jak cycki. Tak się trzęsą. No, wystarczająco. Jeszcze ten gościu miał te pady osobno, sprzedawał bardzo tanio, więc fajne jest to, że można sobie dokupić takie nowe padziki. No dobra. Coś jeszcze miałem powiedzieć? No nic. To ja teraz robię przerwę i podłączę to wszystko. No i pogramy w coś. Okej, wiecie co? No niestety nie pogramy sobie teraz w tym momencie, ponieważ tak jak już mówiłem, to jest za krótkie. A ja myślałem, że mam taką przejściówkę, adapterek taki do tego typu tych wtyków, ale niestety nie mam. Mam tylko do brytyjskich tych. A mój ten drugi zasilacz do Neona niestety ma inne tutaj parametry output i boję się, że coś się zepsuje. Natomiast nawet gdyby były te same parametry, to też bym się bał, bo ten zasilacz piekielnie się grzeje i jest po prostu, to jest jakaś masakra. Więc wolę tego już w ogóle nie używać. Będę musiał jakiś kupić właśnie przejściówkę taką, ale ona to jest mały wydatek, tam 2-3 złote. Może nawet dzisiaj się przejdę, poszukam jakiegoś sklepu elektrycznego.
Tylko że mam do pracy na 19, więc dzisiaj tego gameplayu nie nagramy, ale to wiem, że jesteście cierpliwi i czekacie zawsze <laughs> cierpliwie, więc jutro czy pojutrze, bądź w weekend albo w nowym tygodniu, no będę pamiętał, żeby w pierwszej kolejności nagrać właśnie jakieś gameplay z tej Segi. Natomiast teraz w ramach bonusu porównamy sobie, wezmę to i pokażę Wam mojego starego klona. Gdzież on jest? Motyla noga, no ja tu jestem zakręcony. O, jest. Dobra. Patrzcie, to jest ten nowy, co kupiłem teraz niedawno, a to jest Neon. <laughs> Identycznie wyglądają. To jest niesamowite. Identycznie. I cóż można powiedzieć, no tu różni się napis 16 bit. I nie ma oczywiście tego fajnego loga Mega Drive 2, ale tak to no to tu jest inna chyba tabliczka. Jest jakiś taki ten, ale też jest ten port. To jest tak samo wszystko. No i oczywiście jeszcze trzeba porównać pudła. To jest ciekawe, że to pudło tego nowego, co kupiłem, wygląda jak japoński. Natomiast pudło Neona nawiązuje do amerykańskiego Genesisa, który tam sobie właśnie w takich, no nie wiem jak to nazwać, w takiej czerni jakiejś takiej jakby w pościeli leżał czy coś. O, tu jest nawet cena 279 zł. No ale tyle to ja bym nie dał za takie coś. Dałem 90 chyba złotych na Allegro. Pudło jest fajne i ma z tyłu coś, co lubię, czyli gierki. Są tutaj, proszę, są Turtlesy, żółwie ninja. O, uderzyłem w mój statyw. Dobra. No w każdym razie są gierki, są jakieś, jest ten <laughs> pieczęć segowa. Jakieś tam napisy. No jasne. Także no, pudło spoko, a w środku było to samo. To samo, co pokazywałem tutaj, czyli właśnie zasilacz, dwa pady i też padzior z logiem Neona.
No i to do telewizorka. Instrukcji gdzieś posiałem, ale to była taka zwykła kartka rozkładana, czarno-biała. Brakuje mi w tych klonach takich katalogów z gierkami. Zdaje się, że w tym klonie z Tajlandii jest taki katalog. O, a taka broszurka, nie? O, z Soniciem na okładce chyba. No dobra, to tyle. I po prostu kupię tą przeduszkę do zasilacza i coś ponagrywam, jakieś fajne gameplaye z cyklu kamera na telewizor. No i tyle. W następnym odcinku będzie Xbox One. Poza tym, co jeszcze w tym miesiącu, przegląd prasy musi być, bo już obiecałem paru osobom. I jeszcze Grześloga muszę nagrać, bo no, powoli się zbliża 1000 widzów, więc trzeba będzie zrobić specjal i oczywiście pierwsze na kanale Q&A. Także możecie zadawać pytania. Ja chętnie odpowiem na wszystkie pytania, odpowiem. A co? Dobra. Dość. Trzymajcie się. Pijcie dużo wody. Cześć.